Cześć, mam na imię Paweł i dzisiaj spytam napotkanych na ulicy ludzi, co wiedzą o Łodzi, a odpowiedzi mogą być zaskakujące. Chodźcie. Kto napisał Ziemię obiecaną?
To ja sobie pójdę.
Ziemia obiecana, wiem, że był taki film.
Okej, podpowiedź, napisał też Chłopów.
Może Sienkiewicz?
Nie, no Reymont.
Nie.
Władysław Reymont. Reymont.
O Boże. O, nie wiem. Boże, ale wstyd.
Nie.
Ale wstyd.
Kto napisał Ziemię obiecaną?
No, Władysław Reymont.
O Boże, ależ jestem zaskoczona. Reymont?
Dobra, to damy sobie spokój. Reymont.
Jaka jest najdłuższa ulica w Łodzi?
O Boże, na pewno nie Piotrkowska.
Oczywiście Piotrkowska.
No Piotrkowska.
Nie, to nie jest Piotrkowska.
Piłsudskiego?
Jaka jest najdłuższa ulica Łodzi? Nie Piotrkowska, ale też na P.
Przybyszewskiego.
Może Pomorska?
O, Pomorska, faktycznie.
O, Super.
bardzo.
Czy kojarzy pan na przykład jakiegoś łódzkiego pianistę?
Siedzi jakiś tam.
Tak, tak, właśnie ten. Chopin.
No, nie.
Aha, tak.
No tak, ale ja nie chcę mówić. No Rubinstein.
Ale to właśnie on.
Rubinstein.
Nie, niekoniecznie. Nie wiem, czy Paderewski? Nie, chyba nie.
Rubinstein?
Przy fortepianie.
Szy.
Nie ten, nie ten. Ten drugi.
Który nasz? Wena tam gogluj. <laughs> Nie, nasz tu podpowiada.
Nie, drugi pasaż, są dwa.
No jest ten nasz.
Niedaleko siebie.
Nie, Schiller. No, Schillera, nie?
No, Schillera nie.
Nie, to ten drugi.
No rrr.
R, pasaż R, na ry ten pasaż. Rubinstein.
Fantastycznie!
Od razu.
Artur Rubinstein?
O, kojarzymy. Nawet jest ten... Tam jest jego pomnik, tylko jak on się nazywał? <laughs> No, mi się teraz nie wypadło mi z głowy.
Nie.
Mam koleżankę.
Rubinstein.
Chociażby.
Przed którym stoimy.
Super. Co to jest krańcówka?
Tam, gdzie ma... Ostatnia stacja, na którą zajeżdżają tramwaje.
Dobrze.
Chyba nie tylko tramwaje, autobusy pewnie też.
Krańcówka?
Jakby to określić inaczej, jak nie krańcówka i nie pętla?
Krańcówka jest to zajazd, remiza, jak to określić?
Końcowy przystanek tramwaju.
To jest pętla autobusowa lub tramwajowa.
Ile boków ma Plac Wolności?
Poczekaj, bo moja wyobraźnia tego nie ogarnia, muszę sobie przejść.
To jest
8.
Nie ma.
Trochę ma.
Trochę ma.
Ile boków ma Plac Wolności?
Ile bloków?
Boków.
Boków?
Aha.
Boków?
Mhm.
Jest... To 4 to jest na...
Boki ma?
Mhm.
No nie wiem, to jak znak stop, nie?
Plac Wolności jest okrągły.
3, 4.
No taki rombowaty trochę.
6?
Nie wiem. <laughs> 8?
Tamten jest Plac Wolności? No to jest okrągły, no to jak?
Znaczy jest rondo, ale jest zbudowane na planie figury geometrycznej, która no ma boki.
A, no dobra, no to strzelam sześcian.
Ile lat ma Łódź?
Na pewno powyżej 100.
To na pewno.
120?
Około 150.
O, jeszcze trochę więcej.
Oj, tego to ci nie powiem. Nie, nie.
1400, coś takiego. Ile lat? 600, może 600.
597? 6? Wow, chyba mamy pierwszą precyzyjną odpowiedź na to pytanie.
Ojejku, to Jagiełło to będzie gdzieś, ja nie wiem, koło
1800 któryś.
Jakieś 650?
Ze 200 prawie.
Jeszcze więcej.
Prawa miejskie dostała od Władysława Jagiełły w 1417 roku, także, ale datuje się, że jeszcze jest starsza.
Co to jest Woonerf?
O, poprawnie powiedziane nawet. <laughs> Jestem Wrażeniem, bo to z holenderskiego.
Przygotowałem się.
Wołner? Nie.
Wuner, proszę.
To Woonerf właśnie wymawiam.
No to może po holendersku.
Ale jakby tak,
po holendersku taka aleja spacerowo-samochodowa. No.
Nie mam pojęcia.
Woonerf.
Podwórzec Miejski.
To Woonerf czasem na to mówimy też.
Pierwsze słyszę.
Jak to wytłumaczyć?
No taka ulica, po której się chodzi, tak? I w której są różne takie zakątki, jakieś zielone.